Witam Was w dzisiejszym odcinku ze stacji Kraków Główny. No dzisiaj jestem bardzo długo, spał siedem godzin w Krakowie. Jakby nie będę cały czas nagrywał oczywiście, jestem sam. Więc nie wiem, może z dwa filmy dzisiaj będą z Krakowa Głównego, albo może jeden taki długi jeszcze, nie wiem. No. Idziemy nagrać T L K Lubomirski. Dzisiaj jest Wielki Czwartek, tak w ogóle. Bo idziemy na peron piąty.
Pociąg osobowy Kolei
I stoi tutaj pociąg T L K Lubomirski do Gdyni Głównej.
Pociąg Intercity Ślązak do stacji Przemyśl Główny przez stację Kraków Płaszów, Porta, Targ Gdynia Główna przez stację Katowice, Gliwice, Opole Główne, Wrocław Główny, Poznań Główny, jedzie na tor piąty przy peronie drugim.
Ślązak. Droga jest podstawiony pociąg Intercity Piast, zgadza się. I podstawia się pociąg Intercity Piast. Najprawdopodobniej będzie jeden film, taki trochę osiemnaście minut. Wątpię, że będę dużo nagrywał dzisiaj. Bardziej się tutaj przyjechałem spotkać z kolegami.
Wagony o numerach osiemnaście, siedemnaście, szesnaście znajdują się na pociągu z płatą zielą. Wagony o numerach piętnaście, czternaście, trzynaście znajdują się na pociągu z płatą zielą. Wagony o numerach dwanaście, jedenaście, dziesięć znajdują się na peronie z płatą żółtą. Przez Komentatorski przejmuje kierunek pociągu w wagonie numer trzynaście. Planowy odjazd pociągu o godzinie jedenastej dwadzieścia siedem.
I mamy wjazd pociągu Intercity Cracovia. Odrywany ostatni wagon będzie, bo jest polski T L K. E P zero dziewięć zero piętnaście Intercity Cracovia. I wjeżdża region z Katowic.
Pociąg Intercity Cracovia do stacji Kraków Wisła, stacji Kraków Centrum, przez stację Krzeszowice, Rzepin, Kraków Śląsk, Kraków Zielona Góra, Gliwice Główny, Zielona Pociąg numer
A z oddali wjeżdża pociąg Intercity Polbet.
Intercity train Cracovia,
I odjeżdża pociąg Intercity Cracovia E P zero dziewięć zero piętnaście.
Pociąg Pociąg osobowy Kolei do stacji Krzeszowice, Kraków Poliwny, Kraków Zgorzelce, Kraków Ścina, jedzie przy peronie drugim.
No
Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej czterdzieści siedem.
nie no. Jaśko, co ty tak się... I widzowie, dojechałem na stację Kraków Grzegórzki. Ze mną jest dwóch panów. Mówić kto jest?
Salam alejkum.
No, jest ze mną kolejowy Jaśko i pan I G, kolejowy Fotelisi, Fotelisi, Boże. Ja tu jestem ten.
Do krawędzi peronu.
Nazywanego swoją drogą.
Możemy dzisiaj liczyć przekleństwa. <laughs> Już pierwsze, już pierwsze, nagr- pierwsze nagrane.
A, dobra.
<laughs>
No i jaja. Spalone niebo.
Jak do R P to
O, jaki kamień ładny.
Oj, mi też tak nie wyszło. No to.
To jest skład przez przedmieście.
Tak.
No, jakaś takowa. <coughs> Mamy nadzieję.
<laughs>
Ale.
Coś leci.
Ale skład!
Tak, to widziałem na platformie. Widzę tak, o! Ja wiem, na co to są wagony, ale taki skok. My jedziemy na Olszę. Tak? Na Olszę?
O, chodźcie.
Tak, wiesz. No, idziemy. Jedzie Drezdynka. Jesteśmy na Olszy.
Ja pier... jeszcze tak samo.
I mamy przelot byka z platformami. Przenieśliśmy się na stację Kraków Główny i mamy teraz E U zero siedem trzy pięć trzy. T L K Galicja.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać. Wjedzie na tor drugi, przy peronie trzecim.
I zaraz odjedzie skład Regio Dunajec do Nowego Sącza.
Pociąg kończy.
Do widzenia, miejscu. Kurwa, do widzenia, Dziękuję za miłą rozmowę z moją konduktor. Intercity Siemiradzki melduje się na stacji Kraków Główny. I odjeżdża, raczej no, podjeżdża pod semafor Akatus Kolei Małopolskiej E M siedemdziesiąt siedem zero zero jeden B.
Kraków Główna, Kraków Zachodni, Kraków Łaziennice,
I podstawia się pociąg Intercity Kazimierz do Bydgoszczy Głównej.
Przy peronie trzecim.
Dziękuję.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Kolega macha. No i załatwiony R P jeden.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Passengers S W Krakow Airport, one, Kraków Łódź, Kraków Wąwóz, Kraków Główny, Kraków Zachodni, Kraków Łaziennice, one, Kraków Kraków
<laughs> Intercity Kazimierz I C trzy pięć trzy cztery trzy pięć trzy cztery do Bydgoszczy. I za chwilkę wjedzie opóźniony około siedemdziesięciu dwóch minut pociąg Intercity Matejko z Szczecina Głównego do Przemyśla Głównego.
Jazd pociągu o godzinie szesnastej trzydzieści.
I wjeżdża pociąg Intercity Matejko do Przemyśla Głównego.
Pociąg ekspres Intercity Premium do stacji Gdynia Główna przez stację Warszawa Zachód, Warszawa Centralna, Warszawa Wschód, Puławy Główna, Kraków Główna, Tczew, stoi na torze czwartym.
I odjeżdża Intercity Matejko.
Wagony o numerach siedem, sześć, pięć znajdują się na początku strony pociągu. Wagony o numerach cztery, trzy znajdują się w środku strony pociągu. Pociąg Stacja Miejsc. Wagony Kolei Małopolskiej.
Bober ku...
I mamy wjazd pociągu Intercity Jazd. Kończy bieg skład linii głównej Intercity pięć trzy dwanaście Jazd.
Prosimy o sprawdzenie przez stację Warszawa Zachodnia.
I zaraz odjedzie pociąg Intercity Wybicki do Poznania.
Pociągu o godzinie siedemnastej czterdzieści jeden.
I odjeżdża pociąg Intercity trzy siedem sto dwa Wybicki.
Minutę było.
E D sto sześćdziesiąt zero dwadzieścia dziewięć Wybicki z Krakowa do Poznania Głównego.
Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej S K trzy do stacji Kraków przez stację Kraków Płaszów, Kraków Prokocim, Kraków Orzechów, Kraków Kraków jedzie z Kraków Mostowa trzy peron pierwszy. Pociąg osobowy S L Kraków Rzeszów, Kraków Zaolzie, Kraków Kraków Płaszów, Kraków
I wjeżdża pociąg T L K Lubomirski do Przemyśla. Długi skład T L K do Przemyśla. Opóźniony dziewiętnaście minut.
Kraków Płaszów, Kraków Jaworzno.
I za chwilkę E P zero siedem dziesięć czterdzieści ruszy z pociągiem T L K Lubomirskim wydłużonym do Przemyśla z powodu e, okresu świąt wielkanocnych.
Pociąg Ekspres Intercity Tatry do stacji Warszawa Prokocim Warszawa Kielce stoi na torze trzecim, trzy peron. Pociąg o godzinie siedemnastej czterdzieści trzy. Pociąg do stacji Kraków Główny, do stacji Zakopiane. Pociąg na torze szóstym, trzy peron czwartym. Pociąg oddalający się do stacji Zakopiane. Prosimy o przejście na peron czwarty i zachowanie ostrożności w trakcie przechodzenia.
I odjeżdża skład Gubałówka do Zakopanego. Widzowie, defekt wagowy w składzie Express Intercity Tatry. I teraz zjeżdżają na tutaj tor. Tutaj zostawiam ten wagon jeden. Yy, I Griffin zaś pojedzie tam, tam. No, no, no dużo się dzieje.
Przez stację
I podstawia się pociąg Regio do Katowic. Regio do Katowic, a nasz pociągu... Ej, ja i tak jadę wyspiańskim bisem. Jedzie tam, widzisz? Oddali widziałem siódemkę, która dopiero... Ona musi oblot zrobić. Przecież my opóźnimy się z pół godziny. Oj, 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 widzowie. Zapowiada się ciekawy wieczór. Dla mało na pewno nie wrócę. Chyba. Nie wiem. Obym wrócił tak... Nie, no te dziesięć minut to okej.
Nie ma co.
Nie, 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 tam widziałem jeszcze coś. No dobra, zobaczymy zaraz. I Griffin z Piasta przyjechał z Intercity Wyspiański Bis. Ja widzę, ja tak trzymam na jednej ręce, bo mam gry jedzenie, które zaraz otworzę jeszcze to. I są plastiki, będę pytałem, będę pytał. Obyśmy dostali, oby.